Babcia Lucyna do mnie przyjeżdża. Ta ze sklerozą? Tak. Ze sklerozą. Ze sklerozą sprzyjającą. Co to znaczy? No, kiedy pyta się ją o coś niewygodnego, to udaje, że nie rozumie albo nie pamięta. O to dobrze, bo myślałem, że tylko ja tak mam. Już takiej nie oczerniaj, Michał, bo jest bardzo dobrą osobą. Dlatego, że jest świetnym dealerem hajsu. Pamiętam, jak ci zawsze podawała za naszymi plecami, żebyśmy nie widzieli i żeby nam smutno się nie zrobiło. Słucham? Ona nawet nie wie, co to są narkotyki. Powiedziałam hajsu, nie haszyszu. A w sumie to po co przyjeżdża? Wiele razy mówiła, że odwiedzi mnie niedługo, żeby zobaczyć, jak sobie radzę na studiach i przy okazji zwiedzić Wrocław. Aż w końcu to sobie przypomniała, kupiła bilet i przyjeżdża. O matko. To ty lepiej idź ją odebrać na dworzec, bo jeszcze zabłądzi w tym tłumie biedaczka. Nie mówię już nawet o poruszaniu się po mieście. Oczywiście, że to zrobię. To przy okazji będziesz mógł spytać ją o tę jej nieślubną córeczkę, przez którą nie otrzymasz spadku po matce. Czy to nie ta babcia? Ta, ale jakie mam ją niby o to spytać? Nie ma nawet po co. Czemu? Skoro była taka za młodu, to teraz trzeba brać odpowiedzialność na siebie. I tak wykręci się, że niczego nie pamięta i że nie ma w ogóle takiej osoby. Nie znasz jej, Paweł. Co ty na nią jesteś taki cięty? Bo jej zazdrości. Czego? Tego, że ma niepełnosprawne dziecko? Ej, nie obrażaj mojej mamy. Ja mówię o tej nieślubnej. A. Tego, że ty takiej babci nie masz. Twoja to wręcz przeciwnie. Zawsze gdy ciebie albo nas widziała, to pytała się, czy mamy pożyczyć bez procentów. No to, że unika procentów, to akurat bardzo dobrze. No właśnie, tych drugich to mniej. Można powiedzieć, że bierze pożyczki bez procentów po to, żeby procenty wchłaniać w organizm.
Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat, przed nami siódme niebo. Dziś nie potrzeba więcej nam do szczęścia chyba już nic. Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat, przed nami siódme niebo. Dwudziestolatkom zawsze w pas się kłania świat, cały świat.
Dwudziestolatki, Dwudziestolatki, to ja i ty. To ja i ty. Zapytaj ojca, Zapytaj matki, jakie się wtedy ma sny. Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat, nigdy nie będzie więcej. Bo zakochani zawsze mają tylko 20 lat. Cały świat, cały świat, cudny świat, cudny świat, ma jak my 20 lat, jak my wszyscy ma 20 lat.
Proszę, rozgość się, babciu. Dziękuję. Zawsze byłeś taki miły, Kubuniu Niuniu. Nie, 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 nie. Babciu, ja już wyrosłem z Kubunia Niunia. A ja wyrosłam już z babci. Mów do mnie po imieniu, na ty. No dobrze to. Lucyno. O, jak dziękuję ci. Za co? No nie żartuj sobie, czemu nie miałbym ciebie przenocować. To i tak za mały wyraz wdzięczności za te wszystkie lata opieki nade mną, kiedy rodzice kłócili się i brałaś mnie do siebie. Przypomniałeś mi, jak mam na imię. Dawno nie mogłam nikogo doprosić się. A dowód osobisty posiałam gdzieś, więc gdzie mogę to sprawdzić? Przecież sobie nie wygoogluję tego. Teoretycznie możesz, ale do tego trzeba pamiętać PESEL, więc to chyba jeszcze gorzej. Co takiego? PESEL, takie 9 liczb, które ma każdy człowiek. Błagam cię, Kubuniu Niuniu, nie wracajmy do tych okropnych czasów okupacji. Mam już to zdecydowanie za sobą. A gdzie ty masz w ogóle jakieś walizki? O nie, zostawiłam na peronie w Jeleniej Górze. To z tobą jest aż tak źle? O, starość nie radość, sam niedługo o tym przekonasz się. Niedługo? No zobaczysz, ani się obejrzysz, a przewrócisz się i obudzisz się w wieku emerytalnym, a potem w wieku 90 lat, jeśli jego dożyjesz. I też będziesz wtedy bez żadnych rzeczy, ani sprawnie działających części ciała, jeśli ktoś nie pomoże ci to wszystko ogarnąć do kupy. Nie no, to będzie prawie XXI wiek, a to jeszcze sporo czasu. Nie chcę cię smucić, ale wiek emerytalny u mężczyzn jest później niż u kobiet i nie już w wieku 22 lat. No ale jak ty tu chcesz tak funkcjonować bez swoich rzeczy? No cóż, spontanicznie. Nie martw się, dokumenty, pieniądze i najważniejsze rzeczy zawsze noszę przy sobie. Dokumenty, czyli masz przy sobie dowód osobisty? No nie no, to nawet ja pamiętam, że go zgubiłam. Ciebie też skleroza dopada? To o jakich dokumentach mówisz? No o, gdzie trzeba mieszkania? Żeby mnie nikt nigdy z niego nie wymeldował i żebym o tym nie zapomniała. Paweł? Co? Zrobimy sobie teścik? Błagam cię, nie męcz mnie. Przypomnę ci te słowa, zanim pójdziemy spać. No to akurat tak męczące nie jest. Zależy z czyjej perspektywy. Od testów to ja mam studia. Ale to jest test o nas. W gazecie o nas plotki wypisują, pokaż to.
Co ty wyprawiasz? Kto niby nas zna, że miałby nas opisywać w gazecie? Pewnie pseudonimem się podpisał i szuka wiatru w polu. Jakiego wiatru? W jakim polu? Ech, te twoje powiedzonka z Podlasia. I ty się nazywasz polonistką. Test dla partnera. Czy twój partner na ciebie zasługuje? I czy do siebie pasujecie? Co za debil to wymyślał? Pewnie debilka. Jak go nie zrobimy, to się nie dowiemy, czy rzeczywiście jest debilką. No bardzo mi ta wiedza jest potrzebna do życia dalszego. Ja i bez tego wiem, że ona nie umie. Pytanie pierwsze. Czy twój partner jest młodszy czy starszy od ciebie i o ile? Co to za pytanie? RODO jest. O imię ani nazwisko cię nie pytają. Ale i tak już dużo o mnie wiedzą. Znacznie więcej niż bym chciał. Proszę cię, Paweł, przecież tego nie wysyłamy pocztą i przysyłają nam odpowiedź, tylko tutaj się wypełnia. A potem wyrzuca się tę gazetę do śmieci, śmieciarze są w zmowie z tą pseudodziennikarką i podsyłają jej te dane. No to chyba jesteście ze sobą spokrewnieni, bo ty też jesteś debilem, skoro tak myślisz. Otóż mój partner jest ode mnie młodszy o tam, o parę lat. Parę? Oboje dobrze wiemy ile i nie mówmy tego na głos, ktoś może podsłuchiwać. Pytanie drugie. Czy mówisz tym samym językiem, co twój partner? To się narodowość nazywa, pani redaktor. No właśnie nie, bo ty mówisz po podlasku, a ja po polsku. No i co z tego? Jakby zapytała o narodowość, to dałabym tak. Ale w tej sytuacji muszę dać nie. Czekaj, jest opcja. Mój partner pochodzi z mniejszości narodowej. Jakiej mniejszości? Podlasie ma prawie 2 miliony mieszkańców. Naprawdę? No dobra, przejdźmy dalej. Pytanie trzecie. Jak często uprawiasz seks ze swoim partnerem? Ze swoim. A co? Z cudzym, z pani pseudodziennikarką? No tak, pani chłopa nie ma, dlatego takie bzdury wypisuje. Jakie są odpowiedzi? Ja nie jestem wymagająca. Uczcijmy minutą ciszy. Albo wybieram rękę bądź... O. O! No bardzo odważna ta trzecia odpowiedź. Nie ma żadnej pozytywnej? No chyba nie. Najbardziej pozytywna to jest chyba ta druga. Uczcijmy minutą ciszy. Dlaczego? Bo minuta to już zawsze coś. Zaznaczam drugą odpowiedź.
Pytanie czwarte. Ile jeszcze tych pytań? To już ostatnie. Serio? A co, chciałbyś więcej? Nie, ale jeżeli na podstawie takich pytań ona chce przewidzieć nam szczęście bądź nieszczęście, to chyba ma coś nie tak z głową. Pewnie na serio brakuje jej tego chłopa. No może nie jest wymagająca. Pytanie ostatnie. Czy twój partner oszczędza na tobie, kiedy tylko może? No, odpowiedz. Oszczędzam na tobie. No właśnie, ale nie zawsze. Kiedy mogę, tylko od czasu do czasu. Kochana, ja nie mam jeszcze żadnego dorobku życiowego w przeciwieństwie do ciebie. To na sobie muszę oszczędzać, a co dopiero na tobie. No właśnie, tak o mnie dbasz, że aż mi podbierzesz od czasu do czasu z portfela. No, nie, ja wiem, wszystko wiem. No to ja cię utrzymuję. Ale nie musisz, tylko robisz to, bo chcesz, prawda? Prawda. Niech ci będzie, zaznaczę, że nie. I sprawdzę odpowiedzi. No świetnie. Pasujemy do siebie w minus 100%. Co? No tak. To, że masz młodszego partnera, oznacza, że traktuje ciebie on jak matkę. Zależy mu tylko na twoim dziecku i bawi się tobą poprzez tymczasowy fetysz, <laughs> przez jaki przechodzi w swoim życiu. Chęć posiadania starszej od siebie partnerki. No a co? Starszy facet to lepiej? To zależy od sytuacji. Też nie lepiej. No właśnie. Tu piszą, że jeśli masz starszego partnera, to nie martw się. I tak za parę lat wymieni cię na nowszy, młodszy model. Chociaż sam będzie już starym dziadem. Jeżeli twój partner pochodzi z mniejszości narodowej, to nie wróży to dobrze twojemu związkowi. Dlaczego? Już lepiej, kiedy twój partner mówi w zupełnie dla ciebie obcym języku. Przynajmniej wpłynie to na twój samorozwój. Jeżeli twój partner jest Polakiem, to nie łudź się, że twoje życie z nim będzie przebiegało jak sielanka. Statystycznie to Polacy są najnudniejszymi mężczyznami w Europie. Oho, ho. Europa to nie cały świat. Ale w sumie ja nie rozumiem co drugiego twojego słowa przez ten twój akcent, więc to jest dla mnie w zasadzie jak nowy język. Więc pytanie trzecie. Nieprzypadkowo pojawiły się tutaj tylko negatywne odpowiedzi a propos tego pytania. Nawet jeśli uprawiasz seks ze swoim partnerem, to albo robi on to tak czy siak jeszcze z inną, albo i tak po paru latach doczekasz się z jego strony zdrady.
Ona serio ma coś z garem. Patrząc na odpowiedzi z czwartego pytania, to raczej nie. Dlaczego? Jeżeli twój partner na tobie oszczędza, chyba nie wymaga to dodatkowego komentarza. Mój były mąż raz tylko dał mi pieniądze, kiedy poprosił mnie o kupienie nowego zestawu garnków kuchennych, żeby mieć z czym chodzić do mamusi po obiady. Czyli raczej tych garnków nie kupiła. Jeżeli twój partner nie oszczędza na tobie, to znaczy, że jest rozrzutny, prędzej czy później sprowadzi cię na dno. Dlatego wybierzcie, drogie pani, siebie nawzajem. Polecam wam serdecznie homoseksualizm, w końcu to kobiety rozumieją siebie najlepiej. Czyli co nie zrobię, i tak nie będę ciebie godny. A to wygląda. Podpisała się chociaż na dole tego testu, czyjego on jest autorstwa? Jessica Strachowska. No wcale nie dziwię się. Mnie wystarczająco przestraszyła. I zdradziła tak, że już żadnego artykułu jej nie przeczytam. Dziennikarka i felietonistka, a nie, przepraszam, feministka, po ciężkim życiu uczuciowym próbuje wyjść na prostą. Jej mąż popełnił samobójstwo w pierwszą rocznicę ich ślubu. Ciekawe dlaczego. Coś tam krzyczał przez okno, Jessica jednak nie pamięta co dokładnie. Usłyszała tylko słowa przez ciebie. Twierdzi, że zapewne miał na myśli przez ciebie, tylko moje życie miało jakikolwiek sens. Jeszcze raz, jak ona nazywa się? Jessica Strachowska. Strachowska, Srachowska. I 500 000 ludzi obserwuje taką debilkę na Instagramie. Co to się z tymi ludźmi porobiło? Wypraszam sobie. Słucham? O mnie pan mówi. Słyszałyśmy całą pańską rozmowę z dziewczyną. To tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że mężczyźni to szowiniści. Ach, kochana ta twoja babcia. Bo pierożki ulepi? Chociażby dlatego. Wiem, jest coraz gorzej. Nie myślałem, że aż tak. Ale co? Ma postępującą sklerozę. Jak postępuje, to chyba dobrze. Ale nie postępuje w stronę pozytywną, czyli zanikania, tylko zanikania pamięci. A, no to już gorzej. No co ty nie powiesz? Proszę. Dzień dobry panu. To jest Adam, pamiętasz go? Przed chwilą tu wchodził. Tak, był taki jeden. Och, co ja z tobą robiłam? Za młody trochę jesteś, to coś tu nie gra. Mój kolega. A no wiem, nie podpowiadaj mi. I wszedł tutaj przed chwilą, że zaproponowałeś mu pierogi i on też poprosił. A no tak. A poza tym zapomniałaś nałożyć pierogi na talerz.
No właśnie, z tych pierożków to nici. Dlaczego? Bo zapomniałam, że je wstawiłam i zaczęłam oglądać twój serial w telewizorku. No nie patrzcie tak na mnie, macie taką ciekawą telewizję i telewizor, że... Telewizor? Przecież my nie mamy telewizora. No chyba, że coś przeoczyłem, Kuba. Nie, jesteś pewna? No tak. Komedia albo dramat. No sama nie wiem, bo nie dosłyszałam słów, ale... No coś tam płakali ludzie, ale nie wiem, czy ze szczęścia, czy z rozpaczy. Ale zimno jakoś się zrobiło. Babciu, ty otworzyłaś okno. Miałeś nie mówić do mnie, babciu Kubuniuniuniu. A ty do mnie Kubuniuniuniu. To jak mam do ciebie mówić? Kubo. No nie, no to brzmi prawie tak samo jak Kupo. Chcesz, żebym tak cię nazywała? Myślałaś, że włączyłaś telewizor, a otworzyłaś okno. No już wiem, przepraszam, pomyliło mi się. Ale wyrażenia są dokładnie takie same. Też ludzie kłócą się, przytulają, a tam przy śmietnikach to chyba nie zdają sobie sprawy, że jest dzień i że są na widoku. I dobrze, nieważne. To są tacy tutejsi troszkę niezrównoważeni ludzie. Którzy? No ci spod piątki. A, no tak. To będą te pierożki? Adam. No przepraszam, ale zaprosiłeś mnie na pierogi. Bo nie wiedziałem, że tak będzie. To zamówię jakieś. Nie ma nic gorszego niż zamawianie jedzenia. Nagotowałem ci co nieco domowego jedzonka babci. To znaczy Lucynki. Tylko... Aha, bo ja walizkę zostawiłam w Jeleniej Górze na dworcu. No tak, już zupełnie o tym zapomniałam. Ach, mówię ci, czasami to już jest tak irytujące, że... Oj, zdecydowanie. A co ty w ogóle możesz o tym wiedzieć? Przecież pracujemy razem. Co ty wygadujesz? Poszedłeś uczyć do szkoły? Popadłeś w aż taką desperację? Do jakiej szkoły? Czy to ona zaczęła pracować tutaj? Ona od dawna tutaj pracuje. Czyli to nie była żadna podwyżka, tylko znalazła sobie drugą pracę. Drugą to jaka jest pierwsza? No w szkole. Polonistką przecież jest, mówiłem już wam o tym. Naprawdę ona? No ona. Od kiedy ona ci się tak zwierza? No może rzeczywiście nie wygląda na taką typową polonistkę, ale tak dba o poprawną polszczyznę, że czasem to boję się w ogóle do niej odezwać. Nie wiedziałam, że wy ze sobą tyle rozmawiacie. No tam, rozmowy, rozmowy. Znaczy się to też, ale są przecież przyjemniejsze rzeczy do roboty, no nie? <laughs> Co? A co na to Milena? No co ty? Ją to przede wszystkim cieszy. Nie wiedziałam, że z niej taka perwertka i rogaczka. A co ma do tego Ada? O kim ja cały czas mówię? O Adzie. Jak o Adzie? My o Milenie mówimy. Przecież zaczęliśmy rozmowę o tym, że jestem młodszy i że to są niby moje perwersje, które ciągną mnie do jej cycka. Matko, ja myślałam, że ty o Adzie cały czas mówisz. No, jest od ciebie starsza. Ale w którym miejscu ona ma to, do czego miałoby mnie ciągnąć? No w centralnym, tak jak każda kobieta.
Ale ty tępy jesteś, Michał. Chciałem z tobą porozmawiać o czymś poważnym. Nie martw się, Kuba. Ja jestem z tobą na dobre i na złe. I cieszę się, że to do mnie masz największe zaufanie. Ja mówię do babci. Lucynki. Tak, przepraszam. Więc mógłbyś, Adam, już wyjść. A, no cóż, dziękuję za zaproszenie na pierogi, których nie dostałem. Do widzenia. Do widzenia. A czemu Adam już wyszedł? O, pierwszy raz w tym roku zapamiętałem czyjeś imię. A moje? No racja, drugie. A swoje? No nie, to już nie. Więc o co chodzi, Adamie? Tfu, nie no. Za dużo imion tutaj jest na metr kwadratowy. Nikogo więcej już tu nie sprowadzaj. No dobrze, przepraszam. Nie musisz w sumie zwracać się do mnie po imieniu, wystarczy, że pamiętasz, że jestem twoim wnukiem. Dobrze, to o co chodzi? Trochę niezręcznie jest mi o tym rozmawiać. No i mam nadzieję, że ty o tym pamiętasz w ogóle. Chodzi o spadek dla mamy. No masz. A ja myślałam, że jesteś jedynym członkiem mojej rodziny, który o to nie będzie wypytywać mnie. Przepraszam, nie wysyłam cię na drugi świat. No jeszcze tego by brakowało. Domyślam się, że pytasz mnie, co przejmiesz po matce. Pytam, bo z tego co wiem, to nic. No szybko Elwirka przewidziała, że wszystko przedupczy. I jeszcze na mnie winę zrzuca pięknie. Co? Od dziecka z jej portfela pieniądze znikały w mig. Tyle przetracała już jako dziecko? No gdyby to ona przetracała tylko. A tymczasem pieniądze znikały z portfeli jej otoczenia. Na krótko witało w jej i znowu gdzieś przypadały. Ale mówiąc, że od dziecka miałem na myśli ciebie. Pozwolisz, że ponownie nie użyję apostrofy, dobrze? Nie rozumiem. No bo wtedy nim byłeś tak świadomy i twoja mamusia czuwała nad twoim portfelem. Spytaj się, co zrobiła z twoimi pieniędzmi z komunii. No to akurat można spytać niejednego rodzica. Oj dobra, tam Elwirka dużo nie dostała, na komunii już mi nie wytykaj, ledwo na remont łazienki wystarczyło. No. A swoją drogą, skąd ty o tym wiesz? Czyli rozumiem, że chciałbyś dowiedzieć się konkretnie, ile przepisałam twojej matce, żeby potem to od niej konkretnie wyegzekwować. Sprytne. Nie o to chodzi. Chodzi o twoją drugą córkę. Co? No tę niepełnosprawną, na którą wszystko przekazałeś. Przyrodnią siostrę mamy. O czym ty mówisz, Kubo? Od z tego szoku to nawet swoje imię sobie przypomniałam. No i bardzo dobrze, że pojechała sobie. To normalny chciałby mieszkać na co dzień ze swoimi starymi, a co dopiero z babcią. Nic nie rozumiesz, Michał, no. Ona sobie pomyślała, że traktuje ją jako puszczalską nieodpowiedzialną przez tę historię, którą wymyśliła moja matka. Czemu ona to w ogóle wymyśliła? Muszę sobie z nią porozmawiać. Cześć, co się stało? No zrób mi miejsce, no muszę się w tłum tutaj.
Wkryć. Co ty wyprawiasz? Ledwo policji się wywinęłam, a ty to powinieneś pójść do pierdla. Ja? Nie, przepraszam kolego. Znaczy, na wnusia pokazywałam. Ale za co do pierdla? Spokojnie, pani babciu. Pani sobie łyknie co nieco. To pomaga na stres. Proszę się nie wtrącać. To mój kolega. Michał też, Adama już znasz. Ale po co mi to wszystko mówisz, ja i tak nikogo z nich nie zapamiętam. No w sumie prawda. Chciałem cię odszukać. Pamiętałem tylko, że studiujesz filozofię, więc udałem się do dziekana, żeby pomógł mi ciebie poszukać. Słucham? W godzinach zajęć siedzisz i pijesz piwo. Babciu, no wcale ci się nie dziwię, ale ułatwiłbyś mi wszystko, gdybyś był na nich po prostu. A tak to policja złapała mnie, kiedy chodziłam sobie po uczelni. Najpierw myśleli, że jestem nietrzeźwa. Oburzyłam się tym, ale sobie z tym poradziłam. Naprawdę? Jak? Adam, no. No co? Nie powiesz mi, że to nie jest warte posłuchania. Wszystko przez takich studentów, którzy widzieli tę sytuację. Jeden odwrócił uwagę policjantów, a drugi po kryjomu dmuchnął w alkomat. W życiu trzeba umieć sobie radzić. No i co, nie kapnęli się? No nie, bo 1,5 promila wyszło. Na bombany przyszedł na zajęcia, rozumiecie? Kręciło mnie melepety. Ale udało mi się szybko uciec. No a potem to już wydedukowałem, że studenci to pewnie sobie umilają czas w knajpach. Skoro świt i zobaczyłam te przy waszej uczelni tutaj. No i was znalazłam, ale i tak nie rozmawiam z tobą, wnusiu. Bardzo się na tobie zawiodłam. Daj mi porozmawiać z mamą, to ona to wszystko wymyśliła. Powiedziałam, nie rozmawiam z tobą. Z nią zresztą też. Jak mogłeś uwierzyć jej w takie bajeczki? Chciałam się tylko pożegnać kulturalnie. Do zobaczenia. A raczej nie, bo zobaczymy się dopiero, kiedy będę już leżeć w trumnie. Poproszę jednak o zamkniętą dla pewności, żeby nawet wtedy na was nie patrzeć. Odprowadziłbyś mnie na dworzec? A najlepiej ze mną do Jeleniej Góry pojechał, co może jeszcze moje walizki będą stały na dworcu. No pomóż babci. A ty to się zamknij, Adam, też mnie wkurzasz, melepeto jedna.